Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś, Panie, Boże naszych Ojców, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławione niech będzie Twoje imię, pełne chwały i świętości. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże. Błogosławiony jesteś w przybytku świętej chwały Twojej. Błogosławiony jesteś na tronie Twojego królestwa. Błogosławiony jesteś Ty, który spoglądasz w otchłanie i na cherubach zasiadasz. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba. Chwalebny jesteś, wiekuisty Boże.